Here's the thing about power. Once you taste it, there's no going back. But we became something more. Blurring the line between mortals and gods. Were once prey. Now, we're the predators.
Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z grą Outriders. Wykonujemy nasze pierwsze zadanie poboczne, mamy mordować Jakuba z magazynu. Zachęcam was, magazynu Ogarów. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, do stawienia subika z dzwoneczkiem, do zachęcania swoich znajomych, aby ten kanał subowali, bo gdy uzbieramy 4000 subików, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. A tymczasem życzę wam, moi drodzy widzowie, miłego oglądania. To jedziemy! Gramy manipulantem, więc musimy grać w taki sposób, żeby cały czas blisko atakujących nas ludzi, bo wtedy się nam odnawiają HP. Trzeba być bardzo blisko, wtedy nam się ładuje tarcza. To już chyba wszyscy.
Dobra, gdzie jest Jakub?
Trzeba teraz sobie pozbierać te rzeczy. Przez długi czas zastanawiałem się właśnie, jaką klasę wybrać. Czytałem trochę komentarzy w internecie na ich temat i wydawało mi się, że manipulant będzie najciekawszy.
I taki najbardziej kozacki, bo właśnie przez te zabawy z czasem, spowalnianie przez te tarcze. Ciekawy też się wydaje Technomanta, ponieważ ma między innymi skill leczenia, też takie power-upy do walki na dystans, tylko że, a ja lubię na dystans grać, tylko że mechanika tej gry jest tak zrobiona, że tu raczej się walczy głównie w dystansie bardzo bliskim. Więc to nie byłoby to, o co by mi chodziło w tym Technomancie. Strzelba nie, może większy damage, ale wolę jednak karabinek szturmowy niż strzelbę.
Ładne oczy.
Hej! Hola. Hola, sorry chłopaki. Wiecie, myślałem, że to kibel. Wszystko gra?
Miałem to pod kontrolą.
<laughs> No jak widać.
Kopę lat.
Znamy się? <laughs> Kurwa! Myślałem, że nie żyjesz.
Ty będziesz martwy, jak zaraz nie ruszysz tyłka do Shiry.
A, Shira. Dobra. Spotkajmy się tam w wolnej chwili.
I muszę wam przyznać, drodzy widzowie, że ta gierka mi się bardzo spodobała.
Shira, wydostałem Jakuba w jednym kawałku. Jest w drodze do ciebie.
Więc wysoce prawdopodobne jest to, że skupię się teraz głównie na tej grze, ale będę starał też się dawać filmiki innych gier, do innych serii, mimo wszystko. Ok, mamy teraz pomówić z Jakubem. Chciałbym tutaj coś sprawdzić jeszcze. Przychodzące. Fajne itemy, ale dopiero niestety na 10. poziom.
Proszę.
Zobaczymy, coś można ciekawego sprzedać, kupić.
Inni handlarze się skarżą, że stosuje cenowy dumping. <laughs> Frajerzy.
Tak, strzelbę bym chciał sprzedać i to, i to. Pistoleciki nie. Pistoleciki sobie sami na lepsze i te gorsze sprzedam. Dobra, idziemy spotkać się.
Nawet jest mi dobrze z tym, że
Nie, bo on nie... Bo on może robić, co tylko chce.
Ej, nigdy nie cieszyłem się tak na czyjś widok. Wyglądasz tak jak kiedyś.
A ty się zestarzałeś, kolego. W korytarzu widziałem Seta. Co on tu robi?
Ignoruje prośby o pomoc.
Myślałem, że jest po waszej stronie.
<laughs> Set nie jest po żadnej ze stron. Buntownicy mają alterdów, to pierdoleni bogowie. Dobrze, że Set czasem się zjawia, żeby walczyć, ale robi to tylko wtedy, gdy mu akurat pasuje. Hej, szlak.
Nie masz bladego pojęcia, jak bardzo jest źle. Uciekliśmy przed apokalipsą. Myśleliśmy, że zaczniemy od nowa, ale to był błąd. Myliłam się.
Shiro.
Wiesz, dlaczego dowodzę? Bo jestem ostatnim żywym oficerem. Buntownicy u naszych bram to zdziczali sadyści. Do tego nas otoczyli. Brak nam jedzenia, amunicji. Jeśli oni nas nie wykończą, zrobi to ta planeta.
Witaj w domu.
A na czarnego grzyba w lesie nie ma lekarstwa. Góry pełne są tych abominacji. A anomalne burze co roku są silniejsze. Nie zostało nam wiele czasu. Jeśli nie znajdziemy drogi z tej doliny, jeśli nie zdarzy się cud, to może oznaczać koniec ludzkości. Na dobre.
Shiro!
Proszę, spójrzcie tylko.
Mam teraz nowe moce. Nie rozumiem tego, ale może jest jakiś powód.
Tak, to prawda. Przynajmniej wiem, czemu uratowałam ci życie lata temu.
Na pewno nie do końca to miałaś na myśli.
Ja wcale nie narzekam.
Nadal tego nie rozumiem. Kiedy wylądowaliśmy, burza rozerwała Cuthbert, ale nie mnie. Dlaczego? Dlaczego?
Odmieniło cię, kto wie. Te burze rozszarpały niektórych na strzępy. Inni dostali wysypki, a jeszcze inni zostali pieprzonymi bogami.
Ta anomalia nie ma żadnego sensu. Jest sprzeczna z prawami natury i wszystko przez nią mutuje. Najpierw najlepsi naukowcy z ECA chcieli zrozumieć tę burzę, ujarzmić je. Wszyscy zginęli.
Chyba ci się poszczęściło. <laughs> Albo może i nie.
Istotne, że teraz ty jesteś po naszej stronie. Naszą jedyną linię zaopatrzenia blokuje Altert. Jesteśmy bezsilni. Jest przy starej farmie słonecznej. Seth niestety nie chciał nam pomóc, ale teraz mamy ciebie.
Dobra, czemu nie? Może kupię ludzkości więcej czasu.
Poruczniku, co to było do diabła?
Cały front właśnie się załamał! Jak trzęsienie ziemi lub... Chyba straciliśmy całą pierwszą linię obrony!
Idę tam. Ruchy, ruchy!
Ej, na wypadek, gdybym nie miał okazji, próbowałem cię szukać. Ale wszystko się całkiem zjebało. Musieliśmy wiać, a ja...
Daj spokój. Wciąż żyję. Chociaż powinienem umrzeć 100 razy, gdyby nie Tanner, gdyby nie Shira. Teraz ja mam dług do spłacenia.
Szefie, tęskniłem. Dobrze cię znowu widzieć. Idź skop dupę temu odmieńcowi, żebyśmy mogli powrócić do tej przeklętej walki.
Okej.
Uważaj tam na siebie. Jest bardzo źle.
I wskoczył nam levelek.
Zobaczę, co da się zrobić.
Nowy skill.
Ale nadal mam do ciebie pytania z jakichś ostatnich 30 lat, Shiro.
Więc jeśli wrócisz w jednym kawałku, przyjdź i mi je zadaj. Ale nie obiecuję, że będę miała odpowiedzi.
Nowe zadania poboczne też się pojawiły. Handlarz złodziei.
Po przejęciu bunkra musimy wrócić do warszałka.
Oczywiście zanim zajmiemy się zadaniem głównym, warto zrobić jakieś poboczne.
Mam ciarki na myśl o tym, czym w poprzednim
Dowiemy się dokładnie zadanie.
Wejście towary, czcigodna osobo. Zapewniam, że chodź, zobacz, co mam do sprzedania.
Nie, innym razem. Mam strasznie parszywy dzień.
Ech, wieje przejmujący wiatr. Chodź, może gorącej herbaty?
Jakiś kiepski ten sprzęt.
Och, Alterdzie, zignoruj te śmieci. Porządny towar trzymam za...
Było zapłacić, staruszku!
Oho. I starszy kaput.
Jesteś altertem. Nie wiedziałem.
No i co z tego? Miał pokazać mi porządny towar.
Ja tylko wykonywałem rozkazy.
Czyje rozkazy?
Barkera dowodzi gangiem ogarów. Chce załatwić wszystkich handlarzy w mieście wyrwy, którzy dla niego nie pracują.
Ach, co za pojebany dzień.
No to mamy już zadanie poboczne, którym się chyba najpierw zajmiemy.
Co tam się wydarzyło?
Buntownicy podkop pod moimi żołnierzami i wysadzili front. Jeśli nie zdołasz otworzyć linii zaopatrzenia, to po nas.
Hej, Shiro. Mam pewne sprawy na terenie Ogarów. Co możesz mi powiedzieć o Barkerze, ich przywódcy?
Walczy nieczysto, żeruje na niewinnych. Jego ludzie są mu wierni, ponieważ ich przeraża.
I pozwalasz komuś takiemu biegać po swoim mieście?
Zbyt dobrze się okopał na dnie wyłomu. Toczę już jedną wojnę. Nie mogę sobie pozwolić na drugą.
Wygląda na to, że Ogary przestały być już dla ciebie przydatne. Dobrze, że tu jestem.
To zrobimy kościka.
To kryjówka Ogarów. Barker gdzieś tutaj będzie.
Oho. Oho.
Ja się mam was przestraszyć, cieniasy. Nie bądźcie śmieszni. Łohoho! O, jeszcze ktoś tu się... Jeszcze ktoś tu jest. Okej. Jakoś sobie radzimy, nie jest źle. Oni naprawdę myśleli, że będą się przestraszyć. No też tutaj są silni. Wow. Te granaty mnie...
Okej. Tu już coś no może do pozbierania? Nie widzę. A szkoda.
Spieprzaj! Nie zabierzesz jej!
Kogo? Dziewczyny? To nie jest ratunek. Jesteś Barker?
Znamy się!
Pan Chang przesyła pozdrowienia. No bez jaj. Byłem w połowie kwestii.
To wszystko za długo trwało.
Myślałem nad nią całą drogę.
Tak czy siak, dzięki za ratunek.
Powtarzam, nie przybyłem tu po ciebie.
Dobrze słyszę? Panu Changowi nic nie jest? A to dranie. Jakby było mało, że buntownicy fundują nam piekło, to jeszcze mamy gangsterów na ulicach, którzy działają od wewnątrz.
Tak, dobrze to znam. W sumie niewiele się zmieniło.
Hej, to był dobry uczynek. Jednego drania mniej, a ja wyszłam bez szwanku. Tak w ogóle jestem Ewa. Mam stragan obok Changa. Musisz kiedyś do mnie zajrzeć.
Jakiś itemek może będzie? O, jakaś skrzynka. Aha, jakaś snajperka zardzewiała. I niestety nic więcej. Rozmawiaj z Ewą w jej sklepie. Dobra.
Oby ktoś po mnie przyszedł na koniec.
Dzięki za sprawiedliwość, za śmierć biednego pana Changa. Proszę, proszę. Miałam nadzieję, że cię tu jeszcze zobaczę.
Cóż, dzięki tobie kiepski dzień stał się o 2,5% lepszy.
Poza tym, po śmierci pana Changa przyda mi się handlarz.
Cóż, jak chcesz coś kupić, z radością dam ci zniżkę.
No to miło. Wybierz sobie nagrodę. Lekki karabin maszynowy standardowy. Maszynowy typu wariat. To weźmiemy, nawet się nie ma co zastanawiać. Czy chcemy coś sprzedać? Na razie nie.
Dobrze cię znów widzieć. Ucieszysz się na wieść, że ogary nadal srają ze strachu na samą myśl o przyjściu tutaj.
No to zadanie poboczne ukończone. Moi drodzy, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do subowania kanału. A gdy uzbieramy 4000 subików na tym kanale, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!